Cieszymy się, że kolejny raz, już jedenasty, będzie wyścig górski samochodowy. Jest to wielka atrakcja zarówno dla mieszkańców Limanowej, jak i dla tych wszystkich, którzy tu przyjadą oglądać. Jest to też, myślę, duża promocja naszego regionu, pięknego regionu, dlatego zapraszamy wszystkich serdecznie. Na pewno będzie wiele wrażeń, wiele nowych też, myślę, kontaktów towarzyskich dzięki temu. A wyścig warto zobaczyć, bo myślę, że jest to jedyny taki wyścig w Polsce i być może w Europie.